Międzyrzecki Rejon Umocniony, system fortyfikacji z czasów II wojny światowej, obecnie atrakcja turystyczna udostępniona do zwiedzania. Majaland Kownaty, tematyczny park rozrywki, którego motywem przewodnim jest świat pszczółki Mai. Część atrakcji znajduje się w zamkniętym pomieszczeniu, dzięki czemu park czynny jest przez cały rok. Bulwar Nadwarciański, malowniczy bulwar nad rzeką Wartą, idealny na spacery z dziećmi, bieganie czy przejażdżkę rowerem z pięknymi widokami na rzekę i okoliczne tereny zielone. Zoo Safari w Świerkocinie, pierwszy polski ogród zoologiczny typu safari, założony w 1996 roku w Świerkocinie koło Gorzowa. Zwiedzanie odbywa się w formie przejażdżki samochodem wśród wolno żyjących zwierząt. Papugarnia Rio, atrakcja turystyczna z licznymi gatunkami papug, oferująca interaktywne zwiedzanie i możliwość karmienia ptaków. Park Wiosny Ludów, urokliwy park w centrum miasta z dużym stawem, licznymi alejkami, placem zabaw. Idealne miejsce na spacery i odpoczynek wśród zieleni. Spichlerz, filia Muzeum Lubuskiego. Zabytkowy biały spichlerz z 1723 roku, mieszczący wystawy związane z historią i kulturą regionu lubuskiego. Park Siemiradzkiego, rozległy park położony na wzgórzach otaczających Stare Miasto z malowniczymi ścieżkami, miejscem na pikniki oraz strefą rekreacyjną dla dzieci i dorosłych. Katedra Gorzowska, najstarszy kościół w Gorzowie, zbudowany pod koniec XIII wieku w stylu gotyckim z wielką, masywną wieżą i pięknym wyposażeniem. Teatr imienia Juliusza Osterwy, jeden z najważniejszych ośrodków kulturalnych miasta, którego budynek wzniesiono w 1873 roku. Obecnie działa tu teatr dramatyczny istniejący od 1946 roku. Filharmonia Gorzowska, nowoczesny budynek z doskonałą akustyką, w którym odbywają się koncerty muzyki klasycznej, jazzowej czy rozrywkowej. Zabytkowe mury obronne w Gorzowie, pozostałości średniowiecznych fortyfikacji miejskich, które przypominają o długiej i bogatej historii Gorzowa. Studnia Czarownic, tajemnicze miejsce w centrum miasta, które według legendy było świadkiem procesów czarownic. Tak naprawdę powstało na początku XX wieku jako upamiętnienie trzech mieszkanek Gorzowa oskarżonych o czary i spalonych na stosie. Fontanna Pauksacha, historyczna fontanna z XIX wieku przedstawiająca silną kobietę zwaną potocznie Bamberką, która niesie na ramionach koromyso, na którego łańcuchach zawieszone są wiadra. Centrum Sportowo-Rehabilitacyjne Słowianka, kompleks z basenami, saunami, siłownią czy solarium, idealny do rekreacji i regeneracji dla całej rodziny.
Stary Rynek w Gorzowie, centralny plac miasta z licznymi kawiarniami, restauracjami i zabytkowymi kamienicami, miejsce tętniące życiem o każdej porze roku i dnia. Rezerwat Gorzowskie Murawy, stepowy rezerwat przyrody, cenny przyrodniczo obszar chroniony, gdzie można podziwiać jedne z najcenniejszych muraw w Polsce. Park Górczyński, nowoczesny park rekreacyjny z placami zabaw, boiskami i ścieżkami spacerowymi, idealny dla rodzin z dziećmi. Filary Sztuki, niezwykła galeria ulicznej twórczości, która znajduje się pod Mostem Lubuskim, przedstawiająca znane postaci z popkultury. Wieża widokowa Dominanta, wieża widokowa wraz z mini pasażem handlowym, znajdująca się na rondzie Świętego Jerzego. Fun Jump Gorzów, park trampolin oferujący atrakcje dla dzieci i dorosłych, od skoków po torach przeszkód po strefy akrobatyczne. Park Zacisze, spokojny park idealny do relaksu, w którym znajduje się mały dirt park, zbudowany przez miejscowych rowerzystów oraz punkt widokowy na tzw. Górce Kozackiej. Plac Nieznanego Żołnierza Kwadrat, ważny punkt historyczny i miejsce spotkań mieszkańców, otoczony zielenią i ozdobiony fontannami, położony między ulicami Chrobrego, 30 stycznia, Dąbrowskiego i Krzywoustego, dawny cmentarz wojenny. Park linowy Fabryka Małp, aktywny wypoczynek na wysokości z trasami o różnym stopniu trudności i atrakcjami dla całej rodziny. Park Kopernika, zielony teren rekreacyjny z licznymi alejkami, fontanną czy placem zabaw, dedykowany pamięci wielkiego astronoma. Park 750-lecia, miejsce pełne zieleni, stworzone w 2004 roku z okazji jubileuszu miasta z wieloma atrakcjami takimi jak plac zabaw dla dzieci czy ogród różany. Pałac Biskupów Gorzowskich, reprezentacyjny budynek, który powstał na przełomie XIX i XX wieku, do 1993 pełnił funkcję siedziby biskupa i kurii. Zabytkowy tramwaj Bimba, replika wagonu zabytkowego tramwaju z przełomu XIX i XX wieku, ustawiona w 2005 roku na Wełnianym Rynku. Rzeźba Perun Gromowładny, pomnik inspirowany mitologią słowiańską, przedstawiający boga piorunów i wojny, znajdujący się w Parku Słowiańskim. Dom Bronisławy Wajs, pseudonim Papusza, miejsce związane z najsłynniejszą poetką romską w Polsce, gdzie można poznać jej historię i twórczość. Arena Gorzów Wielkopolski, nowoczesna hala widowiskowo-sportowa, w której organizowane są wydarzenia sportowe, koncerty i imprezy masowe. Jezioro Nierzym, malownicze jezioro otoczone lasami, idealne na relaks, wędrowanie czy spacery. To popularne miejsce rekreacji mieszkańców i turystów. Park Słowiański, rozległy teren zielony położony w północno-zachodniej części miasta. Na terenie parku znajduje się Centrum Sportowo-Rehabilitacyjne Słowianka. Ruski Stawek, mały zbiornik wodny w otoczeniu zieleni, który jest miejscem wypoczynku mieszkańców. Okolica sprzyja spacerom i bliskiemu kontaktowi z naturą. Amfiteatr MCK Gorzów, plenerowy obiekt kulturalny, gdzie odbywają się koncerty, spektakle i festiwale. Położenie wśród zieleni dodaje mu uroku i sprzyja relaksowi.
Kacze Doły, urokliwe, spokojne miejsce z niewielkimi stawami i dziką przyrodą, popularne wśród spacerowiczów. Park Leśny Czechówek, zielony teren z licznymi ścieżkami spacerowymi i rowerowymi, który pozwala na aktywny wypoczynek. Muzeum Lubuskie, zespół willowo-ogrodowy, zabytkowa willa z początku XX wieku otoczona ogrodem. Wystawy prezentują zabytki europejskiego rzemiosła artystycznego, numizmaty oraz wybrane dzieła dawnego malarstwa i rzeźby. Rejs lodołamaczem Kuna. Kuna to najstarszy pływający lodołamacz rzeczny na świecie, a rejs tym zabytkowym statkiem to niepowtarzalna okazja do poznania miasta z innej perspektywy. Stadion Edwarda Jancarza, stadion żużlowy i siedziba drużyny Stal Gorzów, jednej z najlepszych drużyn w Polsce. To miejsce, gdzie emocje sportowe sięgają zenitu. Game Time, centrum rozrywki z trampolinami, ścianką do wspinaczki, torem przeszkód i innymi atrakcjami, idealne na aktywną zabawę z przyjaciółmi lub rodziną. Ścieżka nad Kłodawką, malownicza trasa pieszo-rowerowa wzdłuż rzeki Kłodawka, oferująca piękne widoki i chwilę spokoju wśród natury. Zabytkowe minarety, tajemniczy i zagadkowy mur z minaretem znajdujący się w podwórzu kamienicy przy ulicy Drzymały 36. Willa Herzoga, pięknie odrestaurowana secesyjna willa z 1900 roku, malowniczo położona na nadwarciańskim bulwarze. Stary Ratusz Miejski, historyczny budynek, który pełnił funkcję urzędu miejskiego, znajdujący się przy ulicy Obotryckiej 16, obecnie nieco zaniedbany nieużytek. Pole golfowe Zawarcie, nowoczesne pole golfowe, odpowiednie zarówno dla profesjonalistów, jak i początkujących, zapewnia piękne widoki i dobre zaplecze rekreacyjne. Rzeźba Janusza Gorzowskiego, symboliczna rzeźba przedstawiająca w bardzo realistyczny sposób siedzącego na leżaku plażowicza, który czyta gazetę. Kościół świętego Antoniego Padewskiego, neoromańska świątynia nazywana Białym Kościółkiem, wybudowana na przełomie XVII i XVIII wieku na Placu Staromiejskim. Cmentarz Świętokrzyski, jeden z najstarszych cmentarzy w Gorzowie z zabytkowymi nagrobkami i pomnikami, których jest tu ponad 7000. Kościół Podwyższenia Krzyża Świętego, świątynia z XIX wieku zachwycająca wystrojem wnętrz. Za świątynią znajduje się najstarszy zachowany w mieście cmentarz chrześcijański.